Cześć, z tej strony Nitek. Widzimy się dzisiaj przy okazji Far Cry trzy Blood Dragon D L C do Far Cry trójki, który tym D L C nie jest. Bardziej jest to dodatek standalone. Coś mi się tutaj właśnie popsuło. Dodatek standalone, co oznacza tyle, że możecie go kupić i zainstalować, nie posiadając wersji pełnej gry Far Cry trzy. Chociaż pewnie znając to, jak dobra ona jest, pewnie i tak ją już macie. Generalnie nie jest ona wymagana, więc jeśli ktoś nie ma, nie musi kupować dwóch gier, może kupić jedną z tych dwóch. Wygląda to na dość zmodowany silnik Far Cry trójki. Jak widzicie, tutaj i wszyscy wiedzą właściwie, bo kto nie wie, to nie wiem co właściwie, jak się mógł uchować w ostatnim czasie, nie wiedząc w ogóle o Blood Dragonie. Gra tutaj jest, no, dzieje się w przyszłości, w roku dwa tysiące siódmym. Jest pastiżem właściwie na filmy lat osiemdziesiątych, kolorami zabijająca nasze gałki oczne. Nie przypominam sobie chyba tak kolorowego filmu. Może tylko w Batmanie Forever, czy tam Batmanie i Robinie, pamiętam, była jakaś scena w dysko-, o, jakiś wybuch, była scena w dyskotece, gdzie wszystkim świeciły sutki. A w tamtym Batmanie miał Batman strój z sutkami, z tego co pamiętam. Innej jakiejś tak bardzo kolorowej produkcji nie pamiętam z tamtych czasów. Były te uniwersalne żołnierze, był mój ulubiony Komando, był Rambo. Rambo chyba do dzisiaj nie widziałem tych pierwszych części. Chyba rzuciłem granat koledze, nie ma friendly fire. Okej, możemy strzelać się dalej. Dobra, tutaj jakiś pan z minigunem, więc idzie w pierwszej kolejności do pieca. Wytrzymały bydle. Okej, headshot. tysiąc punktów experience, pięćdziesiąt do następnego poziomu. E, no to się właśnie, to jest pierwsza zmiana, która jest tutaj w stosunku do podstawki. Levele i skille dodatkowe dostajemy, e, dostajemy liniowo. <laughs> Są z góry narzu-, narzucone. Nie ma drzewek skilli, natomiast jak widzicie, można zbierać graty, e, z poległych przeciwników. Oho, scenka. Generalnie zapomniałem wspomnieć, że walczymy, e, tutaj ze startem rakiety. O, nasz kolega zmarł chyba. O nie.
Spider, focus, Lieutenant. What am I supposed to do?
Tak zrealizowane są scenki w grze, jak scenki z Nintendo Entertainment System, czyli ze S N E S-a, N E S-a właściwie.
Eagle seven three, requesting immediate evac. Down is down.
A nie ma tutaj tej kreskówkowej, e, animacji, jaka była przy okazji traileru. Natomiast to ma też swój klimat. Mimo tego, że zajmuje może jedną czwartą ekranu.
Tell me what to do.
Oho. Musimy go pomścić.
What?
<laughs>
Ignition controls on the
Muzyka w ogóle tutaj jest jak z Terminatora. Wszystko w ogóle jest jak z Terminatora, oprócz samego Terminatora.
Shit.
Generalnie fabularnie, wiadomo, jesteśmy tym dobrym, są ci źli.
Locate the mission control panel for me.
No jako że jesteśmy tym dobrym, prawie że amerykańskim ninja, co by <laughs> jeden z moich ulubionych filmów z Michaelem Dudikoffem, mamy nakopać im tyłki. Aha, dobrze, powstrzymajmy tą rakietę. No jak to? Spider żyje, bez sensu. Coś się popsuło? Nie mam kiedy tutaj zbierać tych serc od tych chłopaków. Aha, no i tak, no i tych skille nie są dostępne, natomiast wszystko, co było w e, tych drzewkach skilli, wydaje się, że tutaj już jest dostępne od samego początku. Wszystkie te takedowny, o moja ręka, co mi się dzieje z ręką. Dziękuję. Gra została też ograniczona do pięciu broni, nie ma tego rozmachu, co był w podstawce. Natomiast no, na sam koniec zaspoiluję wam, ile trwa cała kampania i wszystkie misje główne. Nie będę wam psuł jeszcze e, tej informacji już teraz. Wy siedzicie ze mną zatem do końca. O Jezus Maria, mam tutaj problemy, przyspawajmy się. Zabiłem chłopaka z minigunem. No tutaj ich bardzo dużo. No generalnie akcji jest dużo, strzelania dużo, żygamy tymi kolorami jak porąbani. Chłopaki rzu- rzucają mięsem. A co chwilę jakiś... O! Tudum, tum, tudum, tum. Tudum, tum, tudum, tum. Muzyczka wkręca się. Aczkolwiek nie może wyprzeć mi z głowy e, main title from Duke Nukem Forever. Ło! Hacz! Hadouken! No i w ostatniej sekundzie udało nam się powstrzymać rakietę. W której grze w dzisiejszych czasach coś takiego zrobicie? Jej, ło. I utknęliśmy na wyspie tym sposobem. No widzicie, humor jest nawet w hintach, które są na loadingach. Ktoś mnie znalazł. Ktoś mi zaraz zdzieli po gębie. Spider też żyje jednak.
We're back online, Colonel.
Jesteśmy online, okej.
That's Doctor Darling.
Okay.
Elizabeth Veronica Darling.
Colonel Sloan, it's us.
Dum dum dum.
Sergeant Rex Power Colt, Lieutenant T T Brown.
Rex Power Colt. Kto by się nie chciał tak nazywać, przynajmniej w latach osiemdziesiątych.
They sent you boys after me?
Ten gość wygląda w ogóle jak ten główny boss z filmu Commando.
Now that right there is a definition of insanity.
Biegał tam taki w podobnej kurteczce, <laughs> kurteczce, bluzeczce.
Darling, you are looking at some genuine mob. Top of the line.
I know what happened to your face.
Ło, wie co się stało z jego twarzą. A tutaj ma wszystko dobrze z twarzą. Ale chyba ma jakiś aparat korekcyjny na szczękę.
She's a mean, demanding bitch. She's a wildcat in the sack.
No wygląda jak Dolph Lundgren trochę.
Sir, what happened? They said you went off the reservation. It's gotta be a mistake.
Ever since the nuking of Canada and the invasion of Australia,
O, najazd na Australię. Uhuhu.
we've lost our way, gentlemen.
Dobra, wiecie co? Zagracie, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Nie ma co tutaj przedłużać,
Briarpatch.
Sergeant Rex Colt?
bo będzie krzyk, że siedzimy
Wait, who is this?
Doctor Elizabeth Darling.
tutaj godzinę.
I keyed into your comm while I was examining you. I was cut you into the briar patch.
To coś się stało, większy mindfuck, nie wiadomo, o co chodzi. Tak jak to w filmach czasami jest dobre.
What the hell is that?
I'm sending you coordinates to a safe location.
Tutaj pani Darling nam pomaga.
Why should I trust you?
Because I hate Sloan.
Yeah, a nienawidzi Sloana, więc nam pomoże.
Oh. Okay, Doc, what's the plan?
Stay low and stay quiet.
Zostaliśmy sami, więc coś się stało z naszym kompanem.
The Blood Dragons have poor eyesight and a hunger for humans and cyborgs.
What? Hello?
Jakieś różowe gluty.
Scanning cave interior. Exit located. Objective.
Objective,
Escape. Alert.
którego by się nikt nie spodziewał.
You have no equipment and are completely defenseless.
Uciec.
Avoid all contact with cyber soldiers.
Okej, nie mamy w ogóle ekwipunku, więc mamy przejść cichaczem. Thank you, Captain Obvious. Zachowałem się trochę jak ten cyborg. <laughs> Ale muzyka jest po prostu genialna, klimat w ogóle poraża. Tutaj jakieś kable strona. Wyjdźmy z tej jaskini. Ojej, laserowe zwierzęta.
What's up with all the blue goo?
Niebieska kupa. Łup. Ups. Proszę Państwa, tak wyglądają laserowe smoki. Okej. Okay. Um, nom, nom. Godzilla.
Doctor Darling mentioned they possess poor eyesight.
Zanuciłbym wam, ale nie pamiętam motywu z Godzilli.
Crouching may be advisable.
W ogóle co ostatnio dyskutowaliśmy, to podobno Godzilla nie była dobra.
Creatures emitting bioradiation. I've calibrated your scanner to alert you to their presence.
O, poczekajcie, tutaj jakieś skradanko. Smoki. Mhm, mam być wężem między, <laughs> między smokami, więc snikujemy.
Yeah. That's right. Nothing to see here.
No dobra, te one-linery, no tak zabawnie, jak na styl lat osiemdziesiątych. Takie Duke Nukem, no przypomina bardzo. O Jezus Maria.
Okej. To nie jest droid, którego szukasz. Move along. Odwróć się, proszę cię, odwróć się. Ale w prawo, nie w lewo, w prawo. Co on chyba tutaj ma wzdęcia? Oczywiście założę się, że teraz się odwróci. Dobra, dał radę. Dał radę. Teraz taka scena była w ściąganym <laughs> z pociągiem. Pociąg i skała. Możecie znaleźć ją na YouTubie. Najlepsza scena w całym filmie. Reszty filmu nie musicie oglądać, chociaż to nie był zły jak na parodię z Leslie Nielsenem. Szkoda, że Leslie już nie nakręci nam żadnej parodii. No, natomiast no, mamy Ubisoft, który zaserwował nam parodię wszystkiego. Parodię gry jako takiej chyba również.
That thing's in my way, goddammit. What now?
Okej. Jakiś tutaj problem.
Detecting heightened olfactory capabilities. Throwing cyber hearts may lure the dragon away.
Okej, okazuje się, że serca, które zbieramy z przeciwników, służą jako wabik na smoki.
It looks like a heart matter.
Więc bierzmy te serducha. Jak teraz rzucić? Aha, okej. G rzucamy serca.
Go get it.
O. Dobra, miałem chwilę zwątpienia. O. Drugą chwilę zwątpienia miałem. Człowieku, człowieku smoku, idź po tego serducho.
Objective. Move to the designated vantage point. I recommend collecting more cyber hearts.
Mamy się dostać tam. Tam się mamy dostać. No jakbyście mieli mało różu, albo zastanawiali się, jak wygląda różowy kolor. Oto podpowiedź. Tak wygląda różowy kolor. Aczkolwiek, jako że jestem facetem, rozróżniam osiem podstawowych. Niestety kobiety mają tą zdolność, która zawsze mnie zadziwia. Mianowicie dwie nieznajome kobiety potrafią wymienić miliard różnych kolorów. Naprawdę miliard różnych kolorów i zawsze będą w stanie się dogadać, jak na przykład co to jest za kolor kasztanowy. Na szczęście jest gdzieś na internecie, możecie sobie poszukać tłumacz kolorów, który pozwoli wam uniknąć sytuacji, że kobie- kobieta powie wam podczas remontu, iż chce łososiowy pokój. A, nie wiecie, co to jest łososiowy, ja też nie wiedziałem. A, wpisujecie go szybko, Jezus Maria.
The dragons will hear you if you do not crouch.
Just remember, the shield protects the soldiers inside from the dragons, but it won't stop the dragon's laser fusion blasts.
Zwabiłem tego smoka. O. Aha.
You know what? Hello?
Dobra, to drugie serce może odpuszczę, bo trochę tutaj zepsułem moje skradanie.
Reminder. Throw a cyber heart at the markers I've indicated.
Tutaj mam wrzucić serducho.
Have a cookie.
<laughs> Masz ciasteczko. O. Laserowo. Piu, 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 piu. Najlepszy dźwięk, jaki może wydawać broń. Piu, piu, piu. Oczywiście żartuję.
Holy shit.
O Jezus Maria.
Omega four soldiers just arrived. I'm not supposed To be here. Oh no. They're rounding up the scientists.
Then get out.
Not if you want a shot at Sloane.
<laughs> Ciekawe, do czego są te światła.
You need to secure the garrisons for supplies.
Prawdopodobnie są to odpowiedniki dymu, który był w części podstawowej.
Projecting weapons in the bunker that you can use.
A tutaj chyba dwanaście osad jest, osad, to znaczy osad tych posterunków, w którym są przeciwnicy. No i które warto tam zawsze im namieszać. Zastanawiam się, czy mogę tego dotknąć. O, patrzcie, mogę. A oni co, zginęli. Zdziurawiłem ten fakt, nie wiem, co się stało. Hacz. Serduszko mamy, mamy już trzy. Padamy tutaj, widzę, ekwipunek jest. Jest łuk.
Objective. Use cyborg vision to tag hostiles in the base from the overlook.
<laughs> Świecący, jak żeby inaczej. Dobra. Łuk znany też z Far Cry'a podstawowego. Piu, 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 piu. Też bym strzelał cały czas. Najlepszy dźwięk ever, jak już wspomniałem. Puch.
Objective. You have several options in securing garrisons. You can kill all hostiles yourself, you can lure the dragons to the main gates, or you can bring down the mega shield. This will attract nearby dragons to the garrison automatically.
No pani tutaj nam podpowiedziała, jak możemy postępować.
Oh, or perhaps you can...
Możemy zwabić smoki, możemy zabić wszystkich, możemy
Fuck's sake, shut up, H U D. I do what I want.
Understood.
wyłączyć wyłączyć e,
Just keep in mind that there are two ways to turn off the mega shields through either the console or directly at the generator, which you can also destroy.
tą osłonę, która też zwabi smoki. No generalnie, żeby wszystkich pozabijać.
Blah, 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 kill, blah, blah, blah.
Okej, tutaj jest jakiś obiektyw, nie wiem, co to jest za obiektyw. To jest chyba sposób, żeby wyłączyć tą mega osłonę. Myślę, że możemy spróbować się pobawić w to. Ewentualnie wabić smoki, ale nie, bez sensu, bo smoki tam nie dały rady. O Jezu, ktoś mnie widzi. Sprawdźmy, czy uda mi się kogoś tu zastrzelić z takiej odległości. Ha, ha, ha. Ło! Dobra. Prawdopodobnie cyberkomando ma również cybernogi, stąd nie zabiłem się teraz. Generalnie tak nie wiem, czemu tu jest tak ciemno, tych tekstur w ogóle nie widać. O Jezu, coś prawie, prawie mnie za to zauważyli. Dobra, tam jakoś do góry trzeba się teraz dostać. Wiecie, skradania po obozach jest dużo. Tu jest gdzieś alarm, który wyłączymy. Bardzo proszę. Cyber wskazówka powiedziała, że alarm wyłączony. Dziękuję. O, tutaj pan z moją strzałą świecącą. Dziękuję. Strzałę również odzyskałem. Chociaż chyba nie. Co my tu mamy? Wyłączmy zatem tę osłonę.
Doc, you someplace safe?
I am. This is going to get bloody and messy fast.
Czekajmy na te smoki.
Those happen to be my two favorite things.
Oho, przyszły. Piu, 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 smoki, piu, piu, piu. Wow. Dobra, tu chyba spaliłem niepotrzebnie swoją przykrywkę. No, nie było to dobre. Smok tutaj hasa. Łucznik ze mnie pierwsza klasa nie jest. Ale zebraliśmy tutaj amunicję do naszego karabinu. Okej, ten smok... O oh, fuck, jest tutaj... O oh, fuck.
Reminder, you can use cyber hearts to lure the dragon out of the garrison.
No i teraz moim zadaniem powinno być wypędzenie tego smoka na zewnątrz. Wyrzucam to smoko za to.
Here you
Znaczy smoko serce. No smok widzę ma dość dużo energii.
fetch.
<laughs> Aport. No smok widzę wytrzymałem badziewiem jest. Ło! Chyba nie jest problem, żeby go wywabić. Bo chyba trzeba zamknąć jeszcze osłonę.
Here, kitty kitty.
Okej. Nie zadziałało to tak jak chciałem, żeby zadziałało. Wszyscy go tutaj zaczepiają. Zamiast go wypędzić. A ja nie mam amunicji. Oho. Smok strzelający laserem z oczu. Dobry feature. No nie mogę go tutaj...
Here you go. Happy num-nums.
Spróbujmy go zamknąć na zewnątrz. No nie chce mi się go... Nie chcę go wypędzić. Jest jakaś skrzynka. O, z amunicją. Wiecie co, chyba, chyba go już po prostu zabiję.
Go fetch.
Go, go.
Jej!
Deactivating mega shields.
Dobra, wystarczyło po prostu go wywabić na zewnątrz, to osłony same się włączyły. Bardzo proszę, zdobyliśmy nasz pierwszy posterunek. Trochę to trwało.
It appears to be over, Sergeant. I think it's time we meet.
Send me your location, and I'm on my way.
Dobra, trochę przypomniałem ten głos Rico z Just Cause'a dwójki.
Coordinates received. Objective: Rendezvous with Doctor Elizabeth Darling.
Może poszukam jeszcze jakiejś mapy. Może gdzieś jest mapa. O, jest mapa. Tyle macie do grania. Posterunków, jak widzicie, jest... Teraz to szybko policzymy. dwanaście. Natomiast cała gra, z tego co słyszałem, wątek główny przynajmniej, jest tylko na trzy godziny. W związku z tym, jeżeli to była misja główna, widzieliście jedną czwartą tej gry. No nie, jedną czwartą nie, ale widzieliście większą jej część już. A tutaj poszedłem w ogóle za daleko, więc zostałem zrugany trochę jak w Medal of Honor czy w Battlefieldzie. Natomiast to trzy godziny takiego strzelania w tych klimatach lat osiemdziesiątych strzela się dość przyjemnie.
Objective complete.
Are you okay?
Scenki, no to widzicie te scenki.
Yes, thank you.
Doktor Darling, niezła laska, wygląda
Where are those?
We're not sure.
trochę jak żona Sylwestra Stallona, przynajmniej żona, żoną była jak była w Gliniarzu z Beverly Hills dwa.
Perhaps a living fossil from the early Cretaceous period. We call them blood dragons, B Ds for short.
Ciekawe, czy jakieś odniesienia też są.
When Sloan drank their blood, it supercharged his cybernetics.
Okej, tutaj widzę, że krew smoków
He drank their blood? Is that a joke?
No, Sergeant.
dopala Cyberkomando.
If it is a joke, I'm afraid it's a bad one. The blood supercharged Sloan, making him even more powerful.
Jej, główny zły dzięki nim jest jeszcze bardziej zły.
One ugly motherfucker. Why are you helping Sloan?
<laughs>
And what does he want with that rock?
Myślę, że na dzisiaj to tyle. Scenkę znowu ominiemy. Znowu loading. Yeah, fuck yeah! Dobra, teraz widzę, że już jestem puszczony samopas.
When you clear a garrison like this one, secondary missions will become available at the Adventure Cabinet.
Aha. No widzę, że tutaj każdy, e, każdy z tych e, posterunków potrzeb podobnie, <laughs> podobnie jak w podstawce, mamy misje poboczne.
Let's not disappoint the fans. Time to do this.
No tutaj widzę ratowanie zakładników i chyba polowanie. A generalnie no, zwierzęta też tutaj są od, odpowiednio dopakowane laserami w oczach, w dupie i w ogóle e, śmigają e, jak na cybernetycznych nóżkach. E, no generalnie tak wygląda właśnie Far Cry Blood Dragon. Na zakończenie jeszcze jakiś sprint sobie utniemy. Chodzi to bardzo płynnie, no pewnie ze względu na to, że tutaj ten e, no, horyzont jest dość daleki, nie widać tego wszystkiego jak w podstawce, a jednak nie da się tutaj wybiec dalej, bez sensu. No więc tutaj taka wtopa lekka, możliwe, że ja łażę gdzieś indziej, ale niemożliwe to jest przecież.
Trzeba trzymać się, widzę, ścieżki głównej. Te obiektywy trzeba robić, za daleko pobiegniesz, gra da ci po rękach, łapach tak zwanych. Więc idźmy do tego obiektyw. Biega się faktycznie szybko. Dobrze, bo to takie łażenie w trybie slow-mo jest trochę bez, bez sensu. Co tutaj mamy? Aha, jednak te misje trzeba też wykonywać. Przynajmniej tak każe mi tutaj mój obiektyw. No dobrze, sprawdźmy jeszcze tutaj Save a Nerd, Save a Geek. <laughs> Sprawdźmy jeszcze tutaj tą misję w takim razie. Będziecie wtedy już wiedzieli, jak wygląda wątek główny, a także jak gra się w misje poboczne. Pojazdów widzę, że nie ma. Przydałyby się jakieś takie hovercrafty, latające jakieś badziewia. Motory na przykład z Gwiezdnych Wojen, z powrotu Jedi byłyby tutaj jak w mordę strzelił. Tutaj jakiś posterunek, sprawdźmy, splądrujmy. Nic nie ma. <laughs> Surprise, surprise. Okej, są znajdźki, <laughs> są telewizory. Aha, jest woda, w wodzie jest przeźroczysto. <laughs> Widać w ogóle paski tutaj monitora, trochę tak symuluje to C R T.
Eliminate the Megaforce cyber soldiers quietly, or they will terminate the hostages with lethal prejudice.
Dobrze, jak, jak mogliście usłyszeć, naszym zadaniem jest ciche uratowanie zakładnika. I to jest jedna właśnie z tych misji pobocznych. Ja nie wiem, skąd ja mam tyle broni w ogóle. Wszystkie mam. Wszystkie pięć. Wszystkie pięć plus łuk, który nie wiem jak włączyć. No dobra. Aha, po cichu, przepraszam.
T twenties or Nerd Rock are good for distracting cyber-human enemies.
<laughs> Dobra, tutaj widzicie przeciwników jest kilku. A my te wszystkie bronie mamy bez, bez tłumika. Miny są. Ładunki wybuchowe są. Mało być po cichu. Szukam dalej tego łuku. O! Rzuciłem sobie kamieniem. Jak widzieliście, bardzo fizyczka, fizyczka tutaj <laughs> daje radę z tym kamieniem. No dalej nie wiem, gdzie ten łuk jest. Wiecie co, nieważne. Zrobimy burdę. Albo tą snajperką może coś się zabawimy. No generalnie widzicie, ekwipunek jest cały dostępny od razu. Bez sensu trochę. Niech będzie. Najpierw tego najbliższego może. Wow. Moc jest. Imersja właśnie siadła. Jak się okazało, zakładnik jest dość bezpieczny.
The hostage is under attack. Protect the cyber nerd.
Dobra, zapalmy troszkę tutaj towarzystwo. Okej, pożary są. Pożary to była zawsze moja ulubiona czynność w Far Cry dwójce. W trójce też nie, nie skłoniłem, <laughs> nie, nie stroniłem od nich.
Okej, tu widzicie, biegają żwawo przeciwnicy. Takedown. Tego mi się nie udało. No widzicie, nie musicie się certolić w stealth. A zakładnik żyje. Mamy serducha, pozbieramy na wypadek smoków. Myślę, że na tym skończymy nasz filmik, nasze dzisiejsze spotkanie. Jako że dzisiaj jest pierwszy maj, wiwat maj, pierwszy maj. Życzę wam miłej majówki.
The map to Kobayashi Corporation Instant Travel System.
Jeżeli nie macie nic do pogrania, możecie się skusić na tego Far Cry'a.
Open the map, select a liberated garrison, and press the delta button.
O ile lubiliście pierwszego Far Cry'a i nie macie w co aktualnie postrzelać, no zabawa wydaje się być przednia.
Kobayashi Corporation Fast Travel. Now eighty-five percent accurate with only ten percent genetic degradation.
Aczkolwiek tych możliwości w stosunku do gry głównej jest mniej. Natomiast no, nie przeszkadza to, fast travel jest dostępny. Nito, nie trzeba nigdzie tutaj biegać w kółko, chociaż jak wiadomo, aha, no, muszę użyć. No, widzicie, bez sensu ten tutorial jest dość męczący, cały czas trwa. No dobrze, tutaj mam. Okej. Przenosimy się z powrotem magicznym teleportem do garnizonu, który nam się ura-, urato-, uratowało.
As for the working fact, all secondary activities reward you with attachments and credits at a friendly garrison's shop.
O, i tutaj możecie zakupy dokonać.
If guns make me safe, bigger guns make me safe.
O, taka mądrość, mądrość dobra na koniec.
When you are running low on your supplies of lethal killing implements, like ammo, travel to a friendly garrison to resupply at the shop.
No, pierdu, pierdu, widzicie, tutaj się zrespawnował ten zbiornik, który wysadziłem wcześniej. Kupmy tutaj słodycze. Dobrze, to wszystko widzę, muszę postępować zgodnie. Kupiłem tłumik, o, widzicie, armata niezła. Każda broń tutaj ma, widzę, parę rzeczy do odblokowania. Tutaj jakieś apteczki, pancerzyk. Mm, tutaj będę żółw, tu pieniędzy już nie mam. Widzicie, level piąty, tyle mam też experience, no i tyle mam pieniążków za w kabzie. Standardowo refill inventory, taram. No i to by było tutaj wszystko w tym sklepie.
To summarize, securing garrisons unlocks shops, secondary activities, and fast travel points.
No i generalnie właśnie ten tutorial zdradził wam, jak w to się gra, co jest do roboty.
Secondary activities reward you with attachments, weapons, and ammo at the nearest shop.
Nie ma już craftingu, e, to wiem akurat, ponieważ dokształciłem się czytając litery.
And all those things combined make you a happy and functional killing machine.
<laughs> E, no nie ma tego craftingu. E, dobrze, bo on tam był trochę potem niepotrzebny. W Far Cry trójce można było bardzo szybko wszystko porobić. No widzicie, tu misję cały czas dostajemy na bieżąco. E, mam dojść do tamy. Karnimy się jeszcze tutaj tym autkiem.
Dobra, tutaj widzę oznaczenie, nie wiem, jeszcze się nie rozeznałem, które oznaczenie na mapie, do którego, do której mapy nas, mapy, do której misji nas prowadzi. Ło! No okej. Okay. To przypomina mi sytuację z niedzieli, kiedy e, żona ustrzeliła Audi A cztery naszym autem. Prawie było teraz to samo. O, szybki pękają. No widzicie, lasery, koksy i inne bajery. Tak jak w Far Cry'u trójce, tutaj ten element się nie zmienił. Widzę, że zwierząt jakoś tak mniej, nic tu nie biega po podwórku, po polu. <laughs> Tam mnie chłopaki gonią. Nie pamiętam, czym się zmieniało tutaj miejsce w samochodzie. No, możecie sobie jeździć, możecie sobie garnizony wyzwalać, możecie zrobić ten wątek główny, który jest krótki, tak jak wspominałem wcześniej. Jest dowolność, panowie tutaj napieprzają do mnie flamastrami kolorowymi, oto jakieś zmutowane dziki cybernetyczne, wow, i drzewa. A myślę, że to byłoby na tyle. Jeżeli będziecie chcieli więcej, pogramy więcej w Far Cry'a Blood Dragon. Natomiast no ja kończę swój przekaz. Do zobaczenia następnym razem. Następnym razem coś wykombinujemy, czego jeszcze nie było. Jak na przykład taki zaglutowany helikopter. Trochę to jak w DayZ. Zrobię sobie fotkę pamiątkową. A i tym miłym akcentem żegnam się z wami. Mówi do was Nitek. Dzięki, że poświęci, poświęciliście mi kawałek waszej majówki, tudzież innego dnia. Było mi niezmiernie miło. Cześć!